Black cash in the zip. Grab that shit, hold back, don't trip. North never seen, North Face, lime green. Only back cash for my.
<laughs> Drodzy Państwo, witam serdecznie. Przemoznawca znowu kąsnął, znowu szczelił w G-klasie. Typowa pogoda w Holandii. Witamy dzisiaj Państwa z gorącej, kochanej Holandii. G-klasa, habemus papa, habemus papa. Nasz Jan Paweł drugi takim jeździł i Przemysław też takim będzie jeździł. Papież się znał na samochodach i Przemoznawca też się zna. G-klasa pięć pięć A M G, pięćset siedem koni, V osiem kompresor. Zapraszamy. Showtime! Drodzy Państwo, informacje takie. Dziękujemy właścicielowi za udostępnienie takiego wypasa. Każdy by takiego chciał mieć. Powiem tak, właściciel tego kozaczka ma firmę do przewozu, nie do przewozu, transportową. Wynajmuje busy, Masterixy, renówki są najlepsze, zmieniam zdanie. Renówki, busy to tylko z tej firmy. Opis w linku, moi drodzy. Tak, ale na razie skupmy się na tym kozaku. Największa kwadratowa kozaczyna, jaką można sobie wyobrazić. W A M G, w G-klasie. Marzenie i pierdolić tych zazdrośników. Zobaczcie te rury. Zobaczcie te rury, kurwa, przez spaliny na ryle, co mi, to mi się podoba i to mi się podoba. Bryła auta nie zmienia się od, nie wiem, czterdziestu, pięćdziesięciu, trzydziestu, siedemdziesięciu, dwudziestu lat. Nie wiem, kurwa. Jest odjebany na maksa. Jest kozak. I to tylnie koło. I to tylnie koło na tym. Czy my będziemy umieli otworzyć?
Czy my będziemy umieli je otworzyć? No jest tutaj taki wichajster do zrobienia, ale my się tym nie będziemy zajmowali. W życiu bym nie wymienił koła w tym samochodzie. Uuu, baby, baby. G sześć trzy, jak już mówiłem, jest na bujanie. Tu można zrobić pół wykrok, kurwa, na haku. To mi się podoba. I dziękujemy znowu za wypożyczenie takiego wypasa. A wy będziecie dziękowali, jak wynajmiecie te Masterixy z tej firmy transportowej wynajem busu. O, baby, baby. Wlew paliwa. Jest wlew paliwa, ale na gazie jest. No i co z tego, kurwa? Bo tak, piękne koła dwudziestocalowe. Yokohama opona na dużym, kurwa, bieżniku. Odjebane jest auto, fuj. Cały przerobiony na sześć trzy A M G. No jest, kurwa, rakietor. Tak. Jest taki rakietor, że aż mi się zaczas. Nie wiem, po co te skoki. Podświetlany napis A M G. Powiem wam tak, rocznik. Rocznik. Nieważne, bo tu się tylko środki zmieniają. Z osiemdziesiątego dziewiątego miał tak, z dwa tysiące czwartego ten egzemplarz z tego roku ma w środku tak. Zobaczcie te skóry, te one to są prawdziwe skórki skórkowate. Jak z torby. Taka skórka. Uff, kurwa, panie kochany. Uwielbiam tą bryłę. Nigdy nie jeździłem G-klasą. Kurwa, dzisiaj będę zapierdalał po Holandii. U baby, baby. Wchodzimy do środka, drodzy państwo. Dzisiaj kamerzysta ma troszeczkę lepiej. Eee, ten eee, siedzenie elektryczne. Jak dobra, posuń się, zrobimy test, kurwa, tłumików. Bo tu tłumiki to są prawdziwe tłumiki. Mamy tutaj taki wtryczek. Test tłumików. A to... Drodzy państwo, nie będziemy na jałowym biegu napierdalali tłumikami. Po prostu odpolimy go i pojadymy. Elektryczne szyby, kierunkowskazy w lusterku i ta półeczka tutaj na drineczki. A to. I don't wanna hold you. I don't wanna hold you. Polisz wódka, panie, polisz wódka. Silnik, maska, według scenariuszu. Czy on otworzy, ale jestem zachwycony, ja cały odlew, ja cały kurwa odlew.
Co za debil, to ja tak łatwo. Uuu, ale mnie du... Więc powiem wam tak. To są wypasione silniki, te z kompresorkiem T pięć i pół to są kozaki silniki. pięćset siedem koni, no zagazowany, no i chuj z tym, no bo rzeczywiście wypierdalać półtora stówki czy tam dwie stówki dziennie na paliwo to... Ole maska chodzi? Jak od stara tarpana! Wyposażenie tego auta jest na wypasie, to nieważne. Interesuje mnie tylko i wyłącznie wy wygląd wizualny na zewnątrz. G-klasa zabija wyglądem i środek, i wyposażenie. Gówno są warte. No jak są skóry, wspomaganie kierownicy, monitor, no kurwa elektryczny, szyba auto kosztowało, nie wiem, pięćset koła bańkę, no Alcantara na sufitówce, no wiadomo, że jest kozak! Wszystkie penery by tym jeździły, jeżdżą! Ci co mają siano oczywiście, to te kurwa penery takie co nie mają siana, to chuj to jeżdżą M L-ami, tymi pierwszymi modelami. <laughs> Kurwa. Wyposażenie, bagażnik. Roletka, butla z gazem. Właśnie będziemy regulowali, żeby spalanie było mniejsze, śrubki, nakrętki są, pyk, pyk. jedenaście gazu, jakby ktoś pytał. <laughs> No i tak jest bagażnik, kwadratowy ładny. Dobra, jedziemy tym wypasem. Drodzy Państwo, powiem tak, nie wiem czy Państwu wiatr szumi czy nie, ale powiem wam tak, właściciel z wypożyczalni busów kocha Mercedesy, ja też, powiem wam tak, to jest jedyny kurwa Jeep, jakiego bym chciał mieć. Nie chcę nic, nie chcę kurwa X pięć, nie chcę M L-a, nie chcę kurwa X sześć, nie chcę Toyoty Land Cruisera, nie chcę yy, tego, yy, Daci Duster, nie chcę. Chcę tylko G-klasę, tą kwadratową, tą kurwa kwadratową, tą, która pali w chuj, nie? Tą, która na pełną pi jest nieaerodynamiczna, nie? I może nie jest jakoś super wygodna. Znaczy wygodna jest, bo to jest Mercedes, tu się płynie, tu nie ma co pierdolić. Ale tym się jedzie, znaczy tu się jedzie, kurwa, no tu jest, są twarde, wielkie koła. I tu nie ma komfortu, ale to jest nieważne, ale my sobie jedziemy G-klasą, a to jest taka bujana. Ale ty i przerobiony ledy, wszystko wiadomo, wiadomo, kurwa, ledy, panie, w G-klasie, ledy, panie, kurwa. Zimny łokieć, też jadę, kiedy jadę, lubię go mieć, au, lubię go wyjebać i przewietrzyć. E, zimny łokieć, kurwa. Ale se zapierdalamy, zapierdalamy se cztery dyszki, no ale to nieważne. Defiladowo, dygnitarzowo, czy nasz padre Jan Paweł drugi zapieprzał? Wszyscy go podziwiali. I tego Mercedesa też. Oczywiście wszyscy przychodzili dla papieża, no ale wiadomo. Znawcy motoryzacji zawsze kuknęli tam okiem. O, A M G. Dobrze. Kurwa, ale dźwięk jest po prostu...
Ja pierdolę, jest, jest, jest na wypasie. Jest na takim wypasie! Kurwa, już wiem dlaczego kurwa wiara kocha te auta. Trzeba się nim przejechać. Jak to wygląda ta maska! Te wszystkie kierunkowskazy jak tu wychodzą. Yeah. This is nasz hotel? Ta, ta. I se latamy tym wypasem po Holandii. I dziękujemy znów właścicielowi za udostępnienie tego wypasa. <laughs> Wszyscy kurwa słyszą na ulicy, nie? A kamerzysta kurwa ma stopery w uszach zajebane i mówi. Żeby trochę materiału było, to on tu ma jakieś trzy przyciski, coś, jakieś reduktory, wiadomo, cztery buty. Nie ja, nie ja duszę, bo ja się nie znam. Monitorek, to mi się podoba. Kierunkowskaz działa, włączamy, jedziemy sobie. Czerwone skóry i tutaj ta kratownica, szachownica, czy to jest? Ja pierdolę. Brawa dla Mercedesa. <laughs> A co ja miałem kurwa powiedzieć, bo zapomniałem. No te tłumiki, holenderskie rowery, to są te parkingi. To są te parkingi. Kurwa, ale mi się tu podoba. <laughs> Ja pierdolę, to jest rewelacja, nie? Dawaj. <laughs> Uwielbiam tego Mercedesa, ja go kocham po prostu.
In one and a half kilometers, take the exit on the right.
Z widoczkiem na holenderskie jezioro. Cieszę się, że miałem możliwość Państwu zaprezentowania G-klasy. Habemus Papa! A jak już powiedziałem, Jan Paweł drugi znał się na autach, no jeździł G-klasą i brawa dla niego, i to mi się podoba. I za to też go kocham. Te czerwone dodatki skórzane. Kurwa mać, czuję się nie powiem jak gdzie. Tył, maska, klapa. Tak, była? Był tył? Dobra. Ten wypas. Jedziemy. Nie, nie, my już jeździliśmy. To jest kurwa zakończenie. Ciao! <laughs>